Zamość. Idealne miasto renesansu. Ale tu zaledwie kilka kroków od historycznego centrum znajdziemy inne miasto idealne. Osiedle Jana Zamoyskiego. Eksperyment końcówki P R L u, która do dzisiaj zdumiewa swoją wizją. Osiedle powstało czterdzieści lat temu w ramach rządowego programu mieszkaniowego i miało być dowodem na to, że w wielkiej płycie można mieszkać luksusowo. Osiedle zostało podzielone na sześć kolonii, z których każda wyróżniała się innym kolorem. Każda kolonia składa się z ośmiopiętrowego wieżowca otoczonego niższymi blokami. Projektanci zadbali o komfort i bezpieczeństwo mieszkańców, tworząc system mostków i kładek. Dzięki temu oddzielili ciągi piesze od ruchu samochodowego. To osiedle miało nie tylko rozwiązywać problemy mieszkaniowe, ale również kształtować społeczeństwo. Osiedle Jana Zamoyskiego to miejsce z duszą. Chociaż część zabudowy nadal czeka na modernizację, mieszkańcy nadal tworzą tu swoją historię.